Asia Sajduk, kiedy po trzech godzinach robienia hybrydy na paznokciach zrobiłaś idealnie jedną rękę i została jeszcze druga. Trzy godziny, jedna ręka. Do, i została jeszcze druga do zrobienia, ale zrobisz ją byle jak, bo już ci się nie chce. <laughs> Ojej, ale już pierwszy kadr, to już wiecie co boli mnie. Wiecie co mnie boli, jak ja patrzę? Że tu jest, zobaczcie, tu jest źródło, diody są, tak? I tu jest światło, patrzcie, aż tu do buteleczek to światło dochodzi, nie? I tu się coś może utwardzić, o Boże, o Boże, o Boże. Widać, że to jest y, osoba, która się nie zajmuje paznokciami. Normalnie.
Mam wyjebane na wszystko.
<laughs> Okej, no. Ja już tych czasów aż tak nie pamiętam, bo już wiecie, teraz już jest frezarka, już człowiek se robi wszystko raz, dwa szybko, już se rękę lewą pomału wyćwiczyłam, już coraz lepiej mi idzie, więc już tak mniej odczuwam to, co tam ta osoba.